Dobry wieczór, witamy na konferencji prasowej po meczu dziewiątej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. Piłkarze Ł K S-u zremisowali dwa do dwóch z Jagiellonią Białystok. Obok mnie trener drużyny gości Adrian Siemieniec. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Trenerze, no chyba tak szalonego powrotu do Łodzi to w najbardziej zwariowanych przedmeczowych wizjach trener nie zakładał.
No tak, na pewno to był nie, niesamowity mecz, szalony, to jest dobre chyba określenie. Dużo zwrotów akcji, no, no dużo, dużo emocji. No finalnie kończy się remisem, na pewno na gorąco mamy uczucie rozczarowania i tego, że straciliśmy dwa punkty. No aczkolwiek no, musimy przejść do analizy i, i wtedy na, na chłodno już wyciągnąć wnioski, bo, bo ja zawsze wychodzę z założenia, że zawsze się ma tyle, na ile się zapracuje w życiu. Dlatego dzisiaj widocznie może w tym meczu nie zrobiliśmy na tyle dużo, żeby wygrać, może w poprzednich nie zrobiliśmy na tyle, żeby dzisiaj nam tego nie zabrało, także no tak w piłce jest. Remisujemy na, na uważam, na trudnym terenie. To, co powiedziałem na gorąco, na pewno jesteśmy rozczarowani, mamy poczucie bardziej straconych dwóch punktów niż zyskanego jednego, ale, ale mamy punkt i, i szykujemy się już do wtorkowego starcia u siebie z Pucharem Polski. W Pucharze Polski, przepraszam, ze Śląskiem Wrocław. Dziękuję bardzo.
Czekamy na pytania.
Dobry wieczór, panie trenerze. Pan zna tych ludzi, Szeligę, Dankowskiego, Pirulo, Nacho. To ułatwiło analizę przeciwnika.
A, przepraszam bardzo, bo, bo zapomniałem, a, a, a planowałem najważniejszą rzecz powiedzieć. Chciałem z tego miejsca życzyć szybkiego powrotu do zdrowia dla zawodnika Ł K S-u. No mam nadzieję, że, że wszystko będzie dobrze tam, bo no i może tyle powiem, bo nie chcę też o, o, opisywać tej sytuacji, jak ona wyglądała, każdy widział, ale, ale no zdrowie jest tutaj priorytetowe i, i, i liczę, że, że to się, że tak powiem, dobrze zakończy i wszystko będzie w porządku. Także wszystkiego dobrego i zdrowia dla Nacho, tak? Dla Nacho.
Drugie mam pytanie, czy pan uważa, że...
Jeszcze nie odpowiedziałem na pierwsze, odpowiedzieć.
A no to ja, ja nie wiem, mam przestał mówić to.
E, znaczy tak, no, pracowałem z, z, z Dankowskim Kamilem, pracowałem, pracowałem z Pirim. E, z tej, z tej grupy, którą pan wymienił, zresztą zawodników nie. E, czy to mi ułatwiło analizę przeciwnika? Nie wiem, no nie, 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 nie powiedziałbym, że jakoś specjalnie wykorzystywaliśmy te informacje. Zawsze, zawsze bardziej punktem odniesienia jest to, w jaki sposób my się chcemy prezentować, aczkolwiek na pewno znajomość piłkarzy bliższa, ona może tylko pomóc, na pewno nie przeszkodzi.
A pan mówił o szalonym meczu. Czy pan nie uważa trochę, że sędzia tą swoją niekonsekwencją w niektórych decyzjach sprawił, że ten mecz był szalony, że na boisku panował taki chaos długimi, bardzo długimi momentami?
Jestem trenerem Jagiellonii, jestem od trenowania, no nie, nie będę komentował i oceniał pracy sędziego. Nie jestem ani na tyle kompetentny, ani to nie jest mój zakres obowiązków, także porozmawiajmy o, o, o mojej drużynie, na tym te tematy będę odpowiadał.
Panie trenerze, Grzegorz Pilat, Polskie Radio Białystok. Chciałem zapytać, co się stało z drużyną po osiemdziesiątej minucie. Wydaje mi się, że do osiemdziesiątej minuty Jagiellonia dobrze pracowała na to, żeby dowieść dwa do jednego do końca dzisiejszego spotkania.
Mhm.
W okolicach osiemdziesiątej minuty tego spotkania niestety pana zawodnicy się cofnęli. Dlaczego? Dlaczego? Przez to stało się tak, jak się stało, w moim odczuciu. Nie wiem, czy pan się ze mną zgadza.
Mm. Też tak to odebrałem i na pewno to pytanie też postawię.
No, ja widziałem, że pan to odebrał, bo widziałem, jak pan zareagował po kolejnej akcji L K S-u pod naszym polem karnym, kiedy rozłożył pan ręce i ja zrobiłem to samo, bo prawdę mówiąc kompletnie nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało.
Dlaczego?
No ale to jest pytanie no jednak do pana, no bo to, to pan wie.
No tak, no, no porozmawiamy o tym z drużyną. Ja mówię tutaj też, no musimy spokój zachować, bo no mówię, no na gorąco jest rozczarowanie i, i wszyscy je czujemy, ja też, ale, ale no, no, no gdzieś zawsze trzeba na chłodno podejść do tematu, zobaczyć, jak ten mecz się układał. To jest piłka, to, to takie mecze się zdarzają i jak komuś się wydaje, że, że, że łatwo, znaczy może, że łatwo to, to jest złe słowo, bo ja nie chcę szukać usprawiedliwień, tylko że no, są tak różne scenariusze i tak różne zbiegi okoliczności, i tak, tak różne te mecze po takich różnych wydarzeniach układa. W różne strony może to pójść i w pewnym momencie najważniejsze jest mieć kontrolę nad spotkaniem i, e, i no, na pewno no, przeanalizujemy sobie to, bo, bo takie, takie myślenie to, to nie jest sposób patrzenia na to, jakim ja bym oczekiwał w takim momencie. I bardziej tutaj bym chciał, że strzeliliśmy na dwa i, i chciałbym, żeby zespół szukał bramki na trzy, a nie, a nie szukał obrony rezultatu.
Tym bardziej, że mam wrażenie, że jednak wszystko było w rękach i nogach zawodników Jagiellonii. Ten mecz był pod kontrolą.
Tak.
Więc?
Więc był pod kontrolą i, i dopuściliśmy Ł K S do, do wejścia w pole karne i popełniliśmy błąd. E, mieliśmy, dostaliśmy rzut karny, który Ł K S wykorzystał. Potem my mieliśmy sytuację, kontrowersję, był rzut karny z boiska, potem był odwołany. E, no potem już, już do sytuacji żadnej nie, nie doszliśmy. Mm, tyle, no. No mówię, no ciężko mi na, na gorąco znaleźć receptę, bo to jakby to było takie proste, to, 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 to coś tam, jakieś myśli mi się kołatają teraz oczywiście w każdą ze stron, one idą, muszę je pozbierać i, i wtedy będę wiedział, co zrobić na następny raz w takiej sytuacji. Na pewno chciałbym, żebyśmy w takich sytuacjach mieli dalej kontrolę poprzez posiadanie piłki, a nie, a nie po prostu bronili wyniku, bo to nie jest moje patrzenie na futbol.
To jeszcze w takim razie chciałbym trochę nawiązać do pytania pana, który zapytał o zamieszanie pod koniec pierwszej połowy.
Mhm.
Przedłużona pierwsza połowa chyba o siedemnaście minut aż. Jak to potem wpłynęło na zawodników w szatni? Jak komentowaliście, jak rozmawialiście o tej całej sytuacji? No i o takim właśnie nerwówce, o takim zamieszaniu, które miało miejsce w pierwszej połowie.
No, no przede wszystkim zdawaliśmy sobie sprawę, że nie możemy wejść w te emocje, bo, bo to by było coś, co mogłoby doprowadzić do finalnie do braku utraty kontroli nad meczem. W takich sytuacjach trzeba się skupić na piłce i, i na tym, na co się ma wpływ, na, na realizacji zadań, na odpowiedzialności, na, na kontroli emocji, na, na cierpliwości, ale też nie na cierpliwości związanej z uśpieniem, tylko na podkręcaniu intensywności. I uważam, że naprawdę przez długi okres to nam po prostu wychodziło. No, w pewnym momencie ten mecz już zbliżał się do końcówki, zawodnicy też to czuli. No i Ł K S miał swój jeden moment, go wykorzystał i, i tyle. No, no mówię, jesteśmy rozczarowani, ale, ale na tą chłodną analizę przyjdzie czas, żeby, żeby w takich sytuacjach zarządzać lepiej meczem.
Ja mogę jeszcze ostatnie pytanie. Chciałem zapytać o zmianę.
No jeśli ja mam zdecydować? Proszę.
Proszę.
Nie, nie, bo nie wiem, czy mamy czas, po prostu o to mi chodzi. Chciałem zapytać o zmianę Tarasa Romańczuka. Czy to było spowodowane jakimś urazem, czy po prostu chodzi o kwestię taktyczną?
Mhm. Tak. Nie, nie, no Taras zgłosił lekką niedyspozycję, to prawdopodobnie, no zobaczymy, no na razie nie, nie jestem w stanie nic powiedzieć. No zachował się odpowiedzialnie względem drużyny, czuł, że, że nie jest w stanie dalej na sto procent grać, a w takim, w jakimkolwiek sytuacji w meczu dziewięćdziesiąt pięć procent dyspozycji zawodnika to jest za mało.
Dziękuję.
Dziękuję.
Poproszę o zadawanie pytań do mikrofonu, dobrze?
Raz, raz. Jacek Dąbrowski, Polskie Radio Białystok. To jeszcze zapytam o te zmiany właśnie, czy nie żałuje pan może właśnie jakiejś decyzji dotyczących tych zmian, czy wszystkie zmiany, no bo my mamy wrażenie, że jednak po tych zmianach drużyna jakby troszeczkę straciła swoją wartość.
No tak, tak na gorąco to mówię, ciężko mi na te pytania odpowiadać yy, tak, żeby kogoś ta odpowiedź satysfakcjonowała. Na pewno każdą zmianę też poddam analizie i yy, no na gorąco nie, nie uważam, żeby to akurat miało wpływ, yy, wpływ na to, że utraciliśmy kontrolę nad meczem. Znajduję tutaj inny powód, no ale, ale konferencja prasowa to, to nie jest miejsce, żeby się tym dzielić. Podzielę się tym z drużyną.
Dziękuję.
Dziękuję.